Pokrywiyństwo. Wiycie, miołech rechtora, kery mioł srogi reszpekt i zŏca u nŏs szkolŏrzy. Niy byda go sam mianowoł, bo możno by tego niy chcioł, ale rzykna, iże poradziōł ci nŏs zarazić historyjōm, naszym polskim jynzykym i tym, czego nikajyndy niy ma za wiela, tym, iże mōmy radzi wszyjsko to, co dŏwnij było naszego, co sie ze naszōm gŏdkōm knutuje. Bo przeca naszŏ gŏdka to je gŏdka ôd rejōw i kochanowskich. Możno niy tak direkt, ale zawdy. A wiela wicōw poradziōł ôsprawiać, szpasu narobić, to ino te wiedzōm, kere byli jego szkolŏrzōma. Krōm tego poradziōł fajniście berać ô starych Polŏkach, ô naszych zwykach i mie tyż to tak po nim zostało. Zawdy ci ôn kajsik sznupoł za roztōmajtymi berami, powiarkami, zwykami. A już kej już moja Elza poradziyła na isto dopolić, abo keryś kamrat niy poradziōł przijś do porzōndku ze jego familijōm, toch zarŏzki mōg ta jego utropa ździebko przeônacyć. Na tyn przikłŏd, we kożdyj familiji sōm jakeś krewne, kere mogōm człowiekowi życie ôszeredzić. A już blank dŏwno, za starego piyrwyj, niyftorych familijantōw mianowali tak, iże kożdy wiedzioł, co to za persōna. I tak, stare Polŏki mieli miano jak żełw abo żełwica. Tyż niewiastkōm niyftorzy zowiōm, to je siostra ôd chopa. A już zaś niyjaki Szymonowicz pisoł we tych jego sielankach, iże żołwice i bratowe u jednego stołu, i świekry, i niewiestki jadają pospołu. Ku tymu zaś baba ôd brata, bratowŏ, mianowała sie jōntrew. Dŏwŏcie pozōr, jōntrew, niby ôd jōntrzyniŏ, abo jak to gŏdajōm, ôd ôdbiyraniŏ, choby wrzōd. Kej jeszcze rzyknōńć, iże chop ôd ciotki to je pociot, a już zaś na wrōny, kawki tyż gŏdajōm ciotki, to już mŏcie cołkŏ familijŏ, kerŏ poradzi we chałpie ôstudy narobić, iże hej. A wszyjske miana klapujōm, prŏwda? Abo take cosik. Idzie genau wyeklerować, po jakimu na baba gŏdŏ sie żōna. To tyż je blank ajnfach. Widzicie, tam u nŏs na Ślōnsku baba to była baba, starŏ, lebo zarŏzki po ślubie babeczka abo dziubecek. A niy tam żŏdnŏ żōna, bo kejsik blank staropolske żōnōńć to nic inkszego jak nasze żynōńć, to było gnać, pyndzić, porwać. Wiater żynie dyszcz, rzyka ze gōr żynie, śmiyrtka tak dobrego jak i ôszkliwca jednōm rajōm żynie. I tak ci za starego piyrwyj gorole, no, Lechity abo inksze Słowiany, porwanŏ, chycōnŏ, przignanŏ we małżyńske miody baba, dziołcha, frela, jak to mieli dŏwnij we starożytnym zwyku, we mōdzie, mianowali żōnōm. Ojgyn z Pniokōw.